Pencils down.
Odłóżcie ołówki.
Who's smoking?
Kto pali?
Ricky.
Ricky.
Richard, you're letting me down.
Richardzie, zawiodłeś mnie.
I'm sorry, I'm addicted.
Przepraszam, to nałóg. A on ściąga.
He's cheating. Look at the back of his arms and neck.
Niech pani spojrzy na jego kark i ręce.
They're friggin' a cheat couple.
Ty świnio.
Congratulations. You both failed grade ten.
Gratuluję. Obaj oblaliście, wyjdźcie.
Get out of my classroom.
You gotta be kidding.
Żart?
Get out.
Miss, it's not my fault.
On mi kazał.
He made me do it.
I'm gonna have to talk to your mother about this, Jacob.
Porozmawiam z twoją mamą, a teraz wyjdź z klasy.
I'm really disappointed. Get out of my class.
Please don't call her.
Niech jej pani nie mówi, wyjdźcie.
Get out of my class.
Cyrus, knock, knock.
Cyrus, puk, puk.
Who's there?
Kto tam?
Someone just failed grade ten.
Ktoś, kto oblał egzamin.
I'll see you later.
Zobaczymy się później.
Well, you can't see me now because you kicked out of grade ten.
Szkoda, że nie teraz, ale wyleciałeś z egzaminu, co?
I got
Spaduwa mam robotę.
Have fun getting a job since you kicked out of grade ten, you fucking dummy.
Jakaś fajna robota bez świadectwa z gimnazjum?
Richard, you're on thin ice.
Richard, uważaj, patrz na swój test.
Eyes back down to your paper.
Sorry, Miss Conrad.
Przepraszam.